Witajcie Państwo. Bo to jest e, e, zaszczyt być e, towarzyszem waszych, e, waszych e, no, dni świątecznych, bo kiedyś dostaję nagrody, szczególnie od kolegów z pracy. To jest jakieś wyróżnienie. Ja e, dostawałem takie, takie nagrody też. E, rozumiem też e, tych, którzy dziś nie dostali tej nagrody. Bo, bo nie, nie, nie przejmujcie się. Nie przejmujcie się, zaśpiewam wam za to. Szczególnie tę pierwszą piosenkę, dobra? Rzeczy zmieniają się. Taki jest tytuł tej piosenki z, z mojej pierwszej amerykańskiej płyty, bo pracuję tam również. Będzie po polsku wyjątkowo. Rzeczy zmieniają się. Witajcie Państwo.